Witam ponownie <clears throat> na moim kanale. To ja, Adam Razik. Jesteście na kanale na YouTube o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Tym razem kontynuujemy pracę nad tym fajnym obrazkiem, który będę malował szpachlą, bo w poprzednim nagraniu tak sobie zdecydowałem i myślę, że to będzie naprawdę fajny obraz. To jest taka abstrakcja, która na początku, pamiętacie, to były takie jakieś tam okrągłości, tu jakieś to się coś tam działo. Zrobił się tam jakiś rysunek pod tym był i teraz, właśnie teraz chcę tutaj do niego nawiązać. Troszeczkę wprowadzę tutaj malowania pędzelkiem, takiego jak jest dla mnie charakterystyczny. Też nie zalecam tego, bo nie wszyscy tam nauczyciele wasi, którzy, dla tych osób, które malują, a dla tych, którzy nie malują, którzy oglądają tylko po to, żeby zobaczyć, co tu się dzieje, jak to, no to tak sobie po prostu powiedziałbym, <laughs> może nie brzydko, ale robię takie tutaj podmalóweczki na tym, już powiedziałem, że niektóre rzeczy tam, gdzie podmaluję takim pędzeleczkiem, tu chciałem to zlikwidować, trochę zniszczyć, znaczy zniszczyć w sensie takim, że zauważyłem, że tutaj się ten obraz kontynuuje i będę nad nim w ten sposób się skupię, że to będzie taka abstrakcyjna interpretacja pejzażu. I tu jest taka linia horyzontu umowna i w tym będę się poruszał, w tym, że tak powiem, w takiej kompozycji. I tu, to co tutaj się teraz będzie działo, to sobie tak właśnie tymi czarnymi liniami sobie powyznaczam takie pewne układy tych plam, a później, kiedy wypełnię to kolorem, to ten czarny gdzieś tam się pojawi może śladowo i będzie takim właśnie podkreśleniem rysunkowym, czy czymś tam, o, kiedy tam na granicy tego, gdzie ten pędzel się tam odcisnął tym swoim kształtem, to sobie ten czarny rysunek tu naniosę. O, i tutaj jakąś plameczkę później zrobię. Także tutaj pewne rzeczy mi się bardzo fajnie przez to skonstruują. O, tu podkreślę takie wynikające z nakładania tej szpachli, takie bardzo to się fajnie później zobaczycie tym, no takie techniczne kruczeczki tutaj wam zdradzam.
Podmaluję farbkę, która tu już jest położona grubo, jest tak fakturowo, grubo położona szpachlą. Natomiast ja teraz ją podkreślam tym pędzeleczkiem. I kiedy nałożę znowu tutaj na to kolor, bo tutaj kolor jest nieunikniony, bo tutaj będzie zabawa taka, że głowa boli tym kolorem, to wtedy tu mi się zrobią bardzo fajne rzeczy. Nie mówię wam po to, żeby... Ja mam pewien obraz tego obrazu, mam pewien obraz tego dziełka, czy tam jak to tam nazwać, w głowie, natomiast teraz to, jak tutaj to robię, to się wydaje, że dla tych, którzy nie malują, którzy nie wiedzą w sumie, o czym mówię, to się wydaje takim czary mary. Co ten facet robi? Tu coś podmalowuje, tu, a później co? Coś tam zrobi. No właśnie, to na tym polega, że efekt, ja już wiem, jaki chcę osiągnąć efekt końcowy i to wy też powinniście tak w swoich obrazach malować i wiedzieć. Natomiast widz i ten przyszły odbiorca mój jeszcze tego nie wie, tak? Czyli tak jak na przykład będziecie to oglądać teraz i się tam mówić, albo to się mi jeszcze, to tam jest, tak to ja bym też potrafił, tak? Czyli teraz, kiedy jeszcze to oglądacie, to nie wygląda jakoś tam interesująco, ciekawie. Może już niektórzy tutaj odnajdują coś tam ciekawego w tym. Nie, to już nie przeczę, tak? Może tak też tak być. Natomiast teraz to, co tutaj robię, to jest po to, żeby później, kiedy wezmę do ręki szpachlę, to już pewne ruchy, konteksty już były określone i że tak powiem, wiadome dla mnie, tak? Tutaj to wzmocnię, to przyciemnię, tu będzie taki pas taki jakby, powiedzmy, że jakiegoś lasu abstrakcyjnego. Tu w tym zrobię taką zabawę zaczerpniętą, nie wiem, z zachodu słońca, gra barw, świateł, ale takich kontrastowych. A tu jeszcze uderzenia takich, tak jakbyśmy na przykład zbliżyli teraz, tutaj mogą się tam wydarzyć takie właśnie, teraz to jeszcze Wam pokażę i rysunkiem podkreślę, że teraz tutaj takie rzeczy będą, o, tu, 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 tu takie plamy, które dla Was jeszcze teraz sensu nie mają, no bo to jest obraz, który... Ale dla mnie to już będzie też wyznaczało coś, co się za chwilę zdarzy i co ja już wiem, <laughs> co z tego wyniknie, co ja tam położę, jaki kolor. O, teraz sobie jakby podkreślam ten kształt wynikający z położonej szpachelką tych plam, natomiast za chwilę to przemienię w Coś, czemu nadam już kształtu plamy, która będzie budowała ten mój przyszły obraz. O, no teraz na tyle, gdzie tu jeszcze, o, tu może jeszcze zakończę. Zwróćcie uwagę, że ja nie jakoś tam nie cyzeluję, nie rysuję tak tym pędzlem jakichś tam szczegółów, drobiazgów. Raczej to jest jakiś pędzelek, nie wiem, czwóreczka, czy tam trójeczka, taki płaski szczeciniak, tylko żeby ten gdzieś tam, nawet ten ślad jest nie do końca moim, no po prostu jest jakoś taki przypadkowy, że tak powiem, po części. Natomiast to, co się za chwilę tutaj za jego sprawą wydarzy, to już jest taka magia malarska. <laughs> Słuchajcie, bawcie się tym, to jest tak fajne, malowanie jest tak fajną rzeczą, taką czynnością. Nie wiem, no wiecie, no nie wszyscy są do tego stworzeni, nie wszystkim to odpowiada, natomiast dla mnie to jest po prostu taka zabawa, jak widzę, kiedy tam te kolory się zmieniają, kiedy sobie to nakładam, coś tam kombinuję, zmieniam. Po prostu rewelacja. Wszystkim to polecam i wszystkich będę namawiał do tego. Znaczy sama kreacja, bo nie tylko... Ja też zachęcam do takiej kreacji. Słuchajcie, wrzucę wam też, teraz przypomnę wam ten link. Nie wiem, nikt do mnie o tym nie napisał, a ja jestem zachwycony tym filmem. Ogląda się to jak jakąś naprawdę niezły tam, nie wiem, thriller, czy tam nawet sensację. Po prostu film się nazywa Wejście przez sklep z pamiątkami, czy przez tył sklepu z pamiątkami, coś takiego. I jest poświęcony takiemu Francuzowi, fajnemu facetowi, który <laughs> niektórzy go uważali za jakiegoś podstrzelonego i niezrównoważonego człowieka. On się nazwał się Mr. Brainwash, czyli taki Mister no, prania mózgu. Jak zobaczycie ten film, to zobaczycie, tam z kontekstu wynika, dlaczego tak i jak to wszystko się zdarzyło. On od 11 roku życia zaczął kręcić, wszystko rejestrować kamerą wideo. I później z tego, co tam się okazało, to w tym filmie znajdziecie. Jest tam też taka fajna postać, się pojawia, która się nazywa Banksy. Nie wiem, jeżeli interesujecie się sztuką, szczególnie street artem, taką sztuką, czy graffiti, taką sztuką właśnie, która w przestrzeni publicznej, znaczy i modna, i fajna, bo taka No Banksy to jest postać już właściwie kultowa. To zobaczycie, jak można, i o to mi właśnie chodzi w takiej twórczości, takiej kreacji, jak można w ciągu tam akurat Thierry Guetta, bo tak się nazywa facet, ten Francuz, o którym to jest film, on w ciągu tygodnia, czy to paru dni zrobił $1 000 000 i to <laughs> na zasadzie takiej, że po prostu wybierał sobie z katalogu, nie wiem, obrazów, fotografii znanych osób, gwiazd popu, gwiazd, no takich celebrytów, no i czy w ogóle gwiazd rocka, popu, wybierał sobie osoby, coś tam zmienił, nie wiem, Elvisowi dodał zabawkę Fisher Price, Madonnie tam coś tam, zupie Campbella nadał nowy kształt dziełu, które zrobił Andy Warhol, nadał kształt sprayu takiego, który malują street artowcy i tacy graficiarze i też tam nadał jakiś, no po prostu on i później tylko tam, wiecie, sprzedawał tam. Jak normalny człowiek, nawet na zbiorowych wystawach nikt nie wystawia, nie wiem, 200 czy tam 300 prac, to on to zrobił. Nawet na zbiorowych wystawach tak się nie robi. On to sam, jako ten Mr. Brainwash, zrobił taką wystawę, tam wynajął, postawił kasę całego życia, tam dom, nie wiem, zadłużył się w banku i tak dalej i zrobił na tam 1500 metrach kwadratowych jakiejś tam opuszczonej w biurowcach CBS, tam jakiejś firmy i zrobił taką ekspozycję, że po prostu, jeszcze tam, no, spójrzcie, linki wam podrzucę, tam ten film, który na YouTubie jest tam chyba w 7 częściach. Polecam wam gorąco, naprawdę, zobaczcie, spójrzcie na to i zastanówcie się, bo to mnie też pasjonuje taki temat, kiedy nasza praca, wytwór naszych rąk staje się dziełem sztuki. I on chyba, ten film jakoś tam po części chyba odpowiada na to pytanie. Albo i nie, albo tak rzuca po prostu światło, czy tam podrzuca temat i może będzie jakąś prowokacją taką do tego, żeby właśnie, żeby tak się nad tym zastanowić. Co sprawia, że na jeden obraz, na jedno dzieło mówimy, czy tam na obraz właśnie mówimy, że to jest dzieło sztuki, a na inny, że nim nie jest, że to jest kicz, czy tam jakaś nic nie warte jakiś tam bohomas, tak? I to właśnie mnie też pasjonuje. I to właśnie mnie napędza, że... Znaczy napędza, po prostu... No dziwny jest ten świat, jak śpiewał Czesław Niemen, no po prostu nie wiem. Jedna praca uznawana jest za dzieło sztuki, a inna nim nie jest, inna jest uważana, czy tam określana mianem kiczu. Także słuchajcie, zobaczcie ten film i później nawet piszcie do mnie. Właściwie marzy mi się, żeby taka grupa, nie wiem jak to się będzie nazywało, czy to będzie Painting Factory Group, czy będzie to Adam Razik and Company, czy tam jakieś, czy coś wymyślimy wspólnie nowego. Ale marzy mi się taki zespół osób, takich pasjonatów, takich zapaleńców, którzy, wiecie, z ciarami na skórze, na rękach i dreszczem na plecach będą jakoś się spotykali, będą projektowali jakieś nowe pomysły, robili coś, co ich jest ich pasją, co sprawia, że ich to tak napędza, tak po prostu żebyśmy robili, każdy oczywiście możemy robić jakieś projekty wspólne, ale też każdy wychodzi ze własnym jakimś pomysłem na coś i uwalnia się od ograniczeń własnych, od jakichś niepewności, jakichś kompleksów, a staje się po prostu taką wolną, wyzwoloną osobą, w pełni świadomą tej kreacji, w pełni świadomą tej wewnętrznej konieczności, tego wewnętrznego spokoju, tej świadomości takiej nieuwarunkowanej, takiej siada albo przed płótnem, albo przed tym tam bryłą, nie wiem, marmuru, czy tam <laughs> rzeźbiąc to, albo drewna, czy w ogóle projektując jakieś wydarzenie multimedialne, czy jakieś tam działanie na pograniczu właśnie takich właśnie tam, no po prostu projektując życie, projektując konkretne i wtedy, kiedy takie wydarzenia stają się po prostu takimi dziełami, stają się czymś ważnym, czymś, co odciska na nas piętno, czymś nowym, czymś odkrywczym i mówimy wtedy, to jest i tam nazwisko takie, ale który w grupie takiej i takiej wykreował właśnie takie coś. Takich Einsteinów sztuki, takich Leonardów, Picassów, właśnie chciałbym was odkrywać i was jako moich przyjaciołach i z taką grupą chciałbym pracować. Już może za późno dla ten, ale ja jestem cały czas wielkim optymistą, wielkim pasjonatem takiego pozytywnego myślenia i tego, że po prostu na nic nie jest za późno, na nic, wszystko można jeszcze osiągnąć w życiu i wszystko zrobić. Wystarczy tylko chcieć. Dlatego zachęcam Was, piszcie do mnie, zobaczycie, co będzie się działo, jak będziemy wspólnie sobie projektować tą naszą rzeczywistość i to nasze działanie Ja teraz mam taki pomysł w ramach mojej tam przyszłej ekspozycji, teraz w kwietniu. Chcę powołać do życia taki, tak sobie to roboczo nazwałem, bo to jest taka idea, nie wiem, czy znacie, Franciszka Starowiejskiego. On robił kiedyś teatr malowania, teatr rysowania. Znana bardzo postać, on nawet był, Franciszek Starowiejski był doradcą do spraw kultury prezydenta Lecha Wałęsy, za czasu prezydentury Lecha Wałęsy. Niestety już Franciszek Starowiejski nie żyje, ale jego ideą było właśnie taki, teraz tam współpracując z osobą, która, przyjacielem tego Franciszka Starowiejskiego, tak sobie pomyślałem, że to było takim ukoronowaniem jego dzieła, a poza tym jakimś tam moim wkładem na przyszłość. Chcę zrobić taki teatr malowania. Chcę, kiedy będzie trwała moja ekspozycja w kwietniu, to chcę zrobić takie w wyznaczonych godzinach. Chcę po prostu siedzieć w tej galerii i codziennie z nowym płótnem i malować. Oczywiście też będę chciał zaprosić osoby, które będą chciały ze mną malować. I to będzie właśnie takie spotkania, w których ta nasza twórcza ekspresja się będzie dopełniała, uzupełniała. Będziemy sobie może wspólnie temat wyznaczymy, a po całym tym okresie tej ekspozycji mojej wystawy będzie to też materiał do tego, żeby do następnej ekspozycji, może jakiejś wspólnej naszej ekspozycji, może ktoś się odnajdzie, ktoś taki, który będzie chciał ze mną współpracować już wtedy. I może coś tam się zrodzi i urodzi z tego i będzie fajnym zalążkiem tego właśnie, o czym mówię, czy takiej grupy, która pod wspólnym szyldem, czy tam jakimś, nie wiem, szyldem, może nie jakoś, czy jakiegoś tematu, czy po prostu ja sobie tak to na początku, tak jak powiedziałem, jestem z wielkim orędownikiem i pasjonatem teorii przyciągania, tej prawa przyciągania, dlatego wiem, że życie podsuwa mi i takie rozwiązania. Ja jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało w końcowym efekcie, natomiast taki jest mój umysł, w umyśle taki się zrodził pomysł. Nie wiem, czy to jest inspiracja i to co wynika z mojej tej głębi świadomości, czy to jest tylko taki powierzchowny, niepoważny pomysł mojego nieświadomego umysłu, tego ego płytkiego. Dlatego mam nadzieję, że to w najbliższym czasie się urodzi, zrodzi i ten pomysł, i ten nabierze jakiegoś realnego kształtu, tak? Także ja Was zachęcam do tego, żebyście do mnie pisali. To najważniejsze, żeby teraz na tym etapie ze mną korespondować i odnaleźć taką, ja już sobie te osoby, które zgłaszały swój akces do tego, żeby chętnie wzięły udział w takim pomyśle, w takim projekcie, już sobie zapisałem, już mam ich w swojej bazie, jakichś takich moich osób, z którymi na pewno, do których się na pewno odezwę i będę chciał tą współpracę rozpocząć. Natomiast wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili i tych, którzy będą chcieli ze mną coś takiego robić, to zachęcam.
Może ktoś tam się jeszcze właśnie teraz, kiedy zobaczy ten filmik, czy te filmiki, to się właśnie odważy na coś takiego. Dobra, bo kurczę, znowu się czas kończy, a ja nie zrobiłem właściwie nic, co chciałem, matko moja miła. A chciałem tutaj zrobić wiele takich rzeczy fajnych. Tutaj to miał być taki początek, o, kurczę, nie zdążę, no. Słuchajcie, jak się urwie film, to zapraszam na kolejny. Dalej będę malował ten obraz. Zapraszam Was, zaglądajcie do mnie, piszcie, subskrybujcie, ale na Boga, piszcie. Do tego Was zachęcam. Piszcie, żebym miał osoby, które są jakoś, którymi mogę korespondować, które są mi bliskie, które potwierdzają tą moją słuszność moich pomysłów, żeby to po prostu działać i w końcu zróbmy tą grupę, zróbmy, jednoczmy się, nie wiem jak to nazwać, kurczę, jak już się robi jakimś tam, ale zróbmy coś fajnego, no. Na tym mi zależy i malujmy, no. Róbmy sztukę, róbmy fajne rzeczy w życiu i to jest najlepsze antidotum na wszystko, na stresy, na... Ja już tam stresu też wam powiem w najbliższych nagraniach o tym, że jak się pozbyć stresu. To jest bardzo proste. Natomiast zachęcam, oglądajcie, tu się będą czary takie działy, że będziecie sami jakoś zdziwieni, co tutaj można i co tutaj można, i czego można się dowiedzieć, czego można się nauczyć i co można fajnego tutaj odkryć i wcielić, przenieść do swojego życia. Może w ten sposób.